No dobra, dzień dobry. Słuchajcie, oto mój pierwszy filmik. Zmuszony jestem niestety założyć swój własny kanał, gdzie będę odpowiadał szurii wszelkiej maści i proweniencji. Znaczy głównie tej od płaskiej ziemi, U F O, spiskach NASA, et cetera. No i będę odpowiadał na te ich cudaczne i niezliczone tezy. Próbowałem to oczywiście robić na ich własnych kanałach poprzez stosowne i merytoryczne argumenty. No ale to niestety nie działa, bo te komentarze są natychmiast usuwane. To jest właśnie taki niepisany jakby standard Szurii, żeby szybciutko kasować komentarze, które się nie podobają za bardzo, które zbyt dobitnie ich niszczą. Więc szybciutko kasujemy, kasujemy. Autorzy tych kanałów się potem cieszą samymi achami i ochami, jaką to świetną robotę wykonali. No i to mnie oczywiście drażni, jak ktoś smaruje gruby komentarz, żeby za piętnaście minut zobaczyć, że, że go już po prostu nie ma, został skasowany. Przez chwilę był, już go nie ma. No to, to oczywiście można się wkurzyć. No i drażni mnie oczywiście ta ich durnota i głupota. A wierzcie, tych głupot tutaj jest całkiem sporo różnych. Więc sobie tak tutaj w ramach rewanżu będę wrzucał swoje filmiki. Nikt mnie już tego nie skasuje. Z tym, co mam do powiedzenia o was, cudaki, możecie mnie cmoknąć w trąbkę. Proszę, to tyle takim króciutkim tytułem wstępu. Bierzemy się za pierwszy kanał yy, z nurtu Szurii. Będzie to kanał N J K. Czemu akurat ten? No bo na tym kanale chyba został usunięty mój najświeższy komentarz i tak jakby przelało czarę goryczy, więc ten idzie na pierwszy ogień. No dobra, więc czym się zajmuje ten kanał? N J K to, jak widzicie tutaj skrót od Niebo jest kluczem. A kluczem do czego? No ano tutaj po zgłębieniu paru filmików okazuje się, że niebo jest kluczem do uświadomienia sobie, że żyjemy, żyjemy w symulowanym, renderowanym świecie, tak jak w filmie Matrix. Proszę bardzo. No i ta nasza rzeczywistość, taka, to taka matrixowa symulacja właśnie. No i autor tego kanału, pan Jacek, yy, Pan nasz Neo Matrixowy poprzez te swoje filmiki pokazuje nam te jakby tutaj matrixowe glicze, yy, najczęściej w postaci wpierania swoim widzom, że chmura jest źle podświetlona, albo że samolot źle odbija światło, czy coś w tym stylu. Innym częstym motywem tych filmików jest pokazywanie lokalnego słońca. Lokalnego tutaj dla niewtajemniczonych to w nomenklaturze Szurii oznacza, że słońce jest gdzieś bliziutko nas, tak wiecie, zaraz za chmurką. No i tu z kolei dowodem na to mają być rozszerzające się promienie światła, które jakby dowodzą tego, że słońce zgodnie z kierunkiem tych schodzących się linii będzie jakieś, będzie gdzieś całkiem blisko, no a nie sto pięćdziesiąt milionów kilometrów od nas. Więc obejrzyjmy sobie pierwszy z tych filmików tutaj. Wybrałem filmik, do którego pan Neo Jacek często nawiązuje. To było coś z latarką. O, tutaj. Jak świeci słońce, jak latarka. Obejrzyjmy to, to sobie.
Witam Państwa. Szanowni Państwo, to jest bardzo stare nagranie z dwa tysiące siedemnastego roku i
A, panie Jacku, uwaga, poziom gain mikrofonu, bo praktycznie w każdym filmiku tak słabo pana słychać, podczas gdy każda inna treść jest tak głośno, że naprawdę poziom gain mikrofonu do doszlifowania.
na które powoływałem się bardzo często, to jest to nagranie z tym światłem słońca, które świeci jak latarka. Ale chciałbym jeszcze krótko i szybko przelecieć przez to nagranie, dodać tu kilka elementów, żeby to, żebyśmy mogli się do tego odnosić, bo ono będzie bardzo często nam potrzebne. Tam słońce wstaje, nie ma chmur nad horyzontem. Tak, tu jest pasmo małe chmury, tam nie ma chmur. Nie ma chmur, tu jest ta chmura, za którą słońce się za chwilę schowa. Proszę zwracać uwagę na oświetlenie. I teraz, gdy słońce schowało się za tamtą chmurą, już oświetlenie nieba drastycznie się zmieniło. Na prawo i na lewo mamy cienie, tam robi się coraz mniej światła. W miarę, gdy słońce będzie się chowało, będzie się przemieszczało ponad tą chmurą, w tym samym momencie światło tutaj nad horyzontem będzie się zmniejszało.
Tutaj mamy już to światło słońca. Zaraz to będzie lepiej widać. To jest bardzo ważne nagranie. Będziemy się na nie często powoływać jeszcze w przyszłości. Także chciałbym, żeby to było tak troszkę lepiej zaprezentowane. Tak. <clears throat> Zupełnie fenomenalne oświetlenie. Cień, cień, nad chmurą cień. Tu bim światła, nad horyzontem mało światła. Zobaczmy, co będzie dalej. Tak, tak było, tak było wcześniej, zanim ono weszło za tą chmurę. Zupełnie inne oświetlenie. Proszę zwrócić uwagę. Tak, takie oświetlenie i takie oświetlenie. Tylko przy, gdy źródło światła jest blisko przeszkody, możemy zaobserwować coś takiego. Tu mamy wyraźne to źródło światła pochodzące od Słońca. Częściowo jest to spowodowane perspektywą, a częściowo jest tak ukształtowany ten strumień światła Słońca.
Nie częściowo, panie Jacku, perspektywą, tylko w całości jest to spowodowane perspektywą.
Tak jak w latarce. Gdy latarkę trzymamy przy ścianie, to on, ten strumień światła się jest takiego kształtu właśnie, trójkąta. Prawda? Takie oświetlenie jest absolutnie niesamowite i niemożliwe przy odległym słońcu. Tak było wcześniej, zupełnie inne oświetlenie.
Możliwe, możliwe.
A tak jest, gdy słońce schowało się za chmurą. Ciemność na prawo, ciemność na lewo, na dole także ciemność. Tak było wcześniej. Jak mogą zachodzić takie drastyczne różnice w oświetleniu przy słońcu oddalonym o tysiące lub miliony kilometrów? Występować tylko i wyłącznie przy bardzo bliskim źródle światła, jakim też jest słońce. Jak wiemy, słońce jest blisko każdego z nas. Każdy człowiek ma swoje osobiste słońce. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
<clears throat> I jak, proszę państwa, każdy człowiek ma swoje osobiste słońce. Hmm? Tego jeszcze w Szurlandii nie grali, co? Panie Neo Jacku, może jednak słońce jest jedno, a pan właśnie nic nie wie o perspektywie i dlaczego widzimy taki właśnie stożek światła.
E, no otóż nie wiem, jak e, dzieci są powiedzmy w wieku jednego roku, no nie wiem, pewnie jak w ogóle tylko zaczynają rozumieć cokolwiek z tego, co dociera do ich oczu, to zauważają, że jak coś jest daleko, to robi się mniejsze, a jak coś jest blisko, to jakby staje się większe. Z wiekiem, tak nie wiem, pewnie około dwóch lat, może coś koło tego, domyślają się, że się tam tak naprawdę nic nie zmniejsza, a co najwyżej maleje w oczach, czyli jakby zmienia swoje rozmiary kątowe. Coś jest daleko, robi się mniejsze, coś jest blisko, robi się większe. A tu proszę, naszemu Neojackowi uciekła gdzieś ta nauka. Panie Jacku, co pan robił w wieku roku? Nie wiem. <clears throat> Pan Jacek widzi stożek światła, gdzie wyjściowy czubek jest, tego stożka jest daleko, jest mały, a im bliżej nas, tym się rozszerza. No ale on nie potrafi jakby połączyć tych dwóch elementowych puzli. E, więc obejrzyjmy sobie teraz pewne zdjęcia. Ja tutaj je zaraz wrzucę osobno. E, swego czasu było dość głośno o pewnym zjawisku. Otóż w Polsce pojawiła się, nie wiem, to chyba było coś koło dwa tysiące dziewiętnastego roku, pojawiła się dość masywna chmura, właściwie kilka takich wysokich kloców chmur burzowych. I to było właśnie przy zachodzie słońca i do tego w, praktycznie w całej reszcie kraju było dosyć pogodnie. I co tam się działo? No, ta chmura miała bodajże z kilkanaście kilometrów wysokości i rzucała piękny cień, tak praktycznie przez trzy czwarte Polski. No tam słońce schodziło oczywiście coraz niżej, niżej, ten cień się jakby przez to wydłużał. E, także no to była całkiem głośna sprawa, ludzie się zdjęciami wymieniali. Ktoś zrobił screenshoty z portalu S A T dwadzieścia cztery ze zdjęciami satelitarnymi z tego dnia. No afera na całego, bo to było piękne zjawisko. No niech pan sobie, panie Jacku, to poogląda. Tu jest zdjęcie z góry. Nie wiem, widzisz tu jakiś, panie Jacku, stożek? No z góry nie za bardzo. No ale z dołu, to jak już mówiłem, tam gdzie daleko, to szerokość mała. Tam gdzie bliżej, to szerokość większa. Robi się trójkącik i oto cała filozofia. No a pan, panie Jacku, gdzie by to słońce wstawił? Dalej za chmurką gdzieś? O, proszę bardzo. Dobra, przejdziemy teraz do innego filmiku.
Tutaj coś było z gorącym słońcem. Gorące słońce. Gdzie to jest? O, tutaj. Proszę Państwa. Jakiś łoś. Nie wiadomo, o co chodzi. Proszę, oglądamy.
To także przerabialiśmy już wielokrotnie. Naprawdę, ja, ja nie rozumiem, co trzeba mieć w głowie, żeby myśleć, że jakiekolwiek odległe słońce może zrobić coś takiego. Zróbmy małą powtórkę z rozrywki. Wiecie, dlaczego tak się dzieje, tak? Pokazywałem niedawno trzy razy, jak to świeci to słońce, tak? Jak małym strumieniem. I dlatego właśnie takie, a nie inne efekty obserwujemy na niebie. No proste jak drut. Banalnie łatwo jest to powtórzyć na modelu, tak używając lokalnego malutkiego słońca. No mały pikuś. Prawda? <clears throat> Bardzo prosta sprawa. I wszystko jasne. Co tu za filozofia? Żadna. Proponuję wszystkim mądralom heliocentrycznym i od płaskiego modelu A E, żeby spróbowali coś takiego zrobić ze swoim słońcem. Chętnie zobaczę. No, jesteśmy już w połowie filmu, moi drodzy. Dobrze nam idzie. Pamiętacie te sprawy, tak? Przerabialiśmy to wielokrotnie. O, to pamiętacie ten film? No i spójrzcie, co tu się dzieje, tak? Krawędź pod, podświetlona chmury na tak y, krótkim odcinku. No, jak to możliwe do jasnej cholery przy odległym słońcu? No ludzie, wy kochani moi drodzy, najinteligentniejsi na internetach kanałowicze, z pewnością rozumiecie, o co chodzi, tak? I nie pozwalajcie buractwu różnemu wmawiać wam bezsensownych głupot. Pełno tylko agentów, nierobów i mataczy na YouTube'ku. Nic więcej. Nikt nic nie robi. Mam nadzieję, że zdajecie sobie sprawę z tego. Nikt kompletnie nic nie robi. Oprócz kopii wklej amerykańskiego szajsu. Fu, znowu mnie bierze. Ja coś spokojnie, spokojnie.
A, Jacusiu, stop, stop, stop. Panie Neo, panie Anderson, bo żyłka pęknie. Co pan w ogóle wyprawia? Wziął pan... Gdzie to było? Wziął pan do ręki jakieś światełko I świeci pan nim do przodu, do tyłu, pod jakąś krawędź z plastiku. No okej, tutaj to pomniejszenie szerokości światła wynika stricte z tego, że fizycznie to światło, które pan trzyma w ręku, nie ma gdzie się na lewo i prawo dostać, bo pan tak blisko z nim podchodzi, że ono, ono tak szeroko nie świeci. Natomiast, yy, natomiast ta poświata na chmurach, tutaj, ta jej szerokość wynika z czegoś zupełnie innego. Tu mam dla pana takie szybkie wyjaśnienie. Proszę sobie spojrzeć na to zdjęcie. Niech pan się nad nim zastanowi tak z dobre dziesięć sekund, a może godzinę, nie wiem, ile panu potrzeba. Może sobie pan pauzę włączyć, nie wiem. No to co? Dotarło? Pierwsze słowo klucz to jest takie. Kąt padania równa się kątowi odbicia. Drugie słowo klucz to kształt powierzchni i jej zdolność do odbijania światła. Gdyby ta tafla wody była idealnym lustrem, to odbicie słońca byłoby gdzieś tutaj, po prostu jako, jako okrągłe odbicie słońca. No ale woda jest trochę tam pofalowana, nierówna, więc zarówno tutaj, na górze, jak i trochę tam na dole, prawie zawsze znajdzie się jakiś taki fragment wody, który tak się powygina, że to słońce w jakiś sposób się tam odbije. No i mamy taką smugę. Teraz wróćmy do tej chmury. I tutaj tak jak na wodzie, największy ten blask od słońca będzie w obszarze i mniej więcej zgodnie z taką szerokością, gdzie świeci słońce i jakie ono jest szerokie jako źródło światła. Dokładnie tak jak tutaj pokazujesz. O, tu. Tak jak na wodzie, tak i tutaj w chmurach. Bo to jest poniekąd obraz odbicia słońca w chmurach, tak jak tam na wodzie. Czyli jako tarczy, jako samego źródła światła jako takiego. Chmury jednak nie są lustrem, dlatego ten efekt tutaj jest widoczny trochę tu, też trochę tutaj, trochę bardziej niż na wodzie. Eee... I tak to, tak to generalnie wygląda. Chmury nie są, nie są, nie są lustrem, dlatego ten efekt jest tutaj widoczny dopiero wtedy, gdy słońce jest w stosunku do chmur pod bardzo ostrym kątem. Czyli tutaj, tutaj jest praktycznie za nawet. Tam po bokach, tutaj po prawej, po lewej jeszcze trochę światła się odbije, bo chmury mają różny kształt, różnie się do światła ustawiają, ale też nie są jak lustro czy woda, że tylko w tym miejscu i na środku przy słońcu. I koniec. K P W? To możemy chyba jechać dalej, co?
Symulacja cztery. Info uzupełniające.
Nie wierzcie,
Gdzieś, gdzieś, gdzieś pod koniec.
jak to jest możliwe.
Zobaczmy.
Proszę Państwa. Yy, I zaraz, zaraz odjadę z kamerą, odjadę z kamerą.
To też częsty motyw w tych filmikach.
O. I patrzcie na to. Ty mi, NASA, chcesz powiedzieć, że twoje heliocentryczne słońce o sto pięćdziesiąt milionów kilometrów stąd ma akurat taki kaprys, żeby zaświecić w jedną dziurę w chmurze?
Mhm.
NASA, czyś ty ocipiało do reszty?
Panie Jacku.
Nie wierzcie w te bzdury, moi drodzy. Nie wierzcie w te nonsensy. W te różne teorie absurdalne. Patrzcie, tu jest świetny przykład chmur za słońcem.
Yy, dobra, panie Jacku, toś się nam pan wygłupił tutaj umysłowo. Yy, zastanówmy się najpierw nad koncepcją dziury w chmurze, jak pan to określa. Czy, czy jak widzisz prześwit w chmurze, na przykład taki jak tutaj, to, czy to, czy to, to czy znaczy, że ten prześwit yy, <clears throat> jest akurat tak ukierunkowany, że będzie przepuszczał światło słoneczne? No nie do końca tak musi być. Wyobraź sobie na przykład, yy, nie wiem, kawałek rury P C V. Możesz sobie nią kręcić w różnych kierunkach, ale dopiero jak ją odpowiednio ustawisz pod względem światła słonecznego, to promienie przejdą przez jej środek i przelecą dalej. A inaczej trafią po prostu w bok, no i dupa. Chmury to wiesz, panie Neojacku, taka struktura trójwymiarowa. To, że w jakimś miejscu ty ją widzisz, widzisz w nich prześwit, to nie znaczy, że ten prześwit będzie też otwarty dla promieni słonecznych przez tą chmurę. I druga sprawa to widoczność tych promieni. Dla człowieka, który, nie wiem, ma choć odrobinę wyobraźni przestrzennej, to oczywistym będzie, że najlepiej widoczne te promienie będą w okolicach miejsca, w którym skierowane są one w twoim, jako obserwatora kierunku. Te promienie to nic innego jak podświetlone różne zanieczyszczenia, nie wiem, jakieś wilgoć, pyłki, więc najbardziej będą widoczne wtedy, kiedy będą skierowane w twoją stronę, gdyż tam ich ilość będzie miała jakby największą kumulację. Tak samo jak na przykład światło lasera. W próżni wiązki światła nie zobaczysz, bo widoczność wiązki nastąpi dopiero wtedy, jak światło lasera trafi na coś po drodze, w jakieś pyłki, kurz, cokolwiek, żeby po prostu zaświeciło. Patrząc nawet wtedy z boku na taką wiązkę, można jej nie dostrzec. Natomiast patrząc w kierunku, jak to światło lasera na przykład idzie w twoją stronę, czyli w kierunku toru wiązki, możesz na przykład, jak masz laser, przytrzymać sobie przy samej głowie Yy, blisko swojej głowy możesz puścić taką wiązkę i zobaczysz ją bardzo łatwo, bo będziesz miał jakby na talerzu cały jej przebieg i wszystkie te pyłki, kurz skumulowane są na tym torze, który ty obserwujesz pod, pod takim swoim kątem. I podobnie to działa z, tutaj z promieniami słonecznymi. Patrząc na nie z boku, nie widać ich tak dobrze, jakby świeciły prosto w twoim kierunku. No, także tego. To takie główne osie, wokół których kręci się ten cały kanał. Nasz Neo lubi jeszcze czasem wrzucać jakieś filmiki, gdzie liczy czas zajączków pojawiających się na kadłubach samolotów, czy coś takiego. Wysnuwa wtedy jakieś, nie wiem, fantazyjne tezy, nie biorąc w ogóle pod uwagę kątów, pod jakimi te samoloty latają w odniesieniu do obserwatora. No plus oczywiście jeszcze jakby miał przed oczami szybkie zdjęcie wyjaśniające, takie, to by mu się może porozjaśniało w główce. No, musiałby jeszcze wiedzieć, że kadłub samolotu ma kształt tak jakby zbliżony do cygara, więc te zajączki pojawią się trochę wcześniej i zgasną, zgasną trochę później, zanim ten samolot jakby dotrze do, do, do przebiegu jakby promieni słonecznych. Co tam jeszcze jest? A, jakieś tam widziałem głupoty odnośnie zaćmienia słońca, że gdy podczas tego zaćmienia słońca przepuścimy światło przez dziurkę, to ten cień będzie w kształcie rogalika. Tam jak księżyc wchodzi powoli na słońce, robi się ze słońca taki rogalik. No i on to próbował odtworzyć w swoich domowych warunkach. No ale jak to on oczywiście nie wiedział, jak się za to zabrać i mu nie wyszło, więc oczywiście coś tam jakby niewerbalnie próbował zasugerować o symulacji, kolejnym jakimś glitchu w Matrixie. No ale do takich rzeczy to trzeba mieć minimum choćby wiedzy. A ten filmik gdzieś tutaj był, może później go jeszcze wrzucę. Może jeszcze wrzucę parę takich po prostu pojedynczych filmików, gdzie mu powytykam te wszystkie swoje bzdury, które on tutaj wrzuca na kanał. No, zabawne generalnie. Nic tutaj takiego ciekawego nie ma, jakieś renifery, kaczki, nie wiadomo co. No, to tyle. To na razie początek. Będę robił tego więcej, bo jest tego, jak mówiłem, całkiem sporo. Także widzimy się już pewnie niedługo, odnośnie pewnie jakiegoś innego kanału. Każdy będzie miał swoją, swoją turę, swoją kolej, także do widzenia.